Doktor Enrico Marco przedstawił wiele bardzo ważnych szczegółów, ważnych szczegółów związanych z tym, jak chronić prosięta ssące i prosięta odsadzone przed biegunkami. I koncentrował się na szczegółach, o których my rzadko mówimy, a które są niezwykle ważne. Problem polega na tym, że żeby te szczegóły móc wprowadzać w życie, to po pierwsze musimy nauczyć tych, którzy obsługują zwierzęta na porodówce, wielokrotnie im to powtarzać, co należy robić, żeby nie stosować tlenku cynku i antybiotyków. Musimy ich tego nauczyć. Po drugie, to jest problem nasz w Polsce, prawdopodobnie wszędzie, że my nie zatrudniamy do obsługi zwierząt profesjonalistów. Bardzo tam są do, czasami lepsi, czasami gorsi, ale generalnie słabo opłacani ludzie, którzy nie są kształceni przez właścicieli ferm, bo oni powinni być kształceni i nie zdają sobie sprawy z tego, co powinni robić. Czyli znowu ja myślę, że chyba na lekarzach weterynarii, tu Enrico jest w tym przypadku przykładem, polega cała odpowiedzialność, żeby uczyć tych ludzi, co należy robić, żeby nie było biegunek. Tych względów organizacyjnych i to wszystko, co było powiedziane, prawda, że wiele, wiele małych szczegółów decyduje o tym, czy będą dużo jadły, czy mniej jadły, czy będą przyrastali, czy będą te biegunki. Wiele szczegółów, o których przede wszystkim musi wiedzieć lekarz, a lekarz musi to powtarzać obsłudze, a nie koncentrować się na, na stosowaniu tlenku cynku czy antybiotyków.